Siemano, z tej strony Kosiorski. Dzisiaj sobie przetestujemy taką oto drużynę. Jak widać, to będzie Super Heroes i Battle of Wits. No, troszeczkę Piccolo, troszeczkę innych takich postaci P S A, które mi się podobają. Chciałbym je po prostu jeszcze raz sobie przetestować. W ogóle zobaczcie, samo to, że już wchodzimy, mamy sześćset czterdzieści dwa tysiące zdrowia. To jest taki wynik, że naprawdę już się przyjemnie będzie grało. Dobra, mamy rotację na początku taką fajną, którą najbardziej chciałem zobaczyć, czyli mamy nowego, znaczy P S A Piccolo, który nie jest aż tak szalony, ale daje nam dużą rzecz, czyli to, że widzimy, gdzie będzie ultra super atak. Znaczy no zwykły super atak. <laughs> Wow, lider czterysta trzynaście tysięcy defensywy ze względu na Piccolo jako linki i ze względu na E Z A tego Super siedem, Android siedemnaście, który daje wszystkim sojusznikom sześćdziesiąt def, także to się bardzo ładnie tutaj nastakowało i nawet nie będziemy się jakby oszczędzać, po prostu lecimy z grubej rury. Fajnie by było, jeżeli ten pośrodku Piccolo będzie robił jak najwięcej ataków, no też bez przesady, że go na hita ściągniemy jednym super atakiem, no to będzie ładne przyjęcie damage'a na klatę. O, wow, spodziewałem się dwóch liczb <laughs> albo trzech maxa, tu dwadzieścia dwa tysiące. Nie, generalnie Piccolo to jest taka kosmos postać, że to będzie fajne. On nie zrobił dodatkowego ataku, już się powoli tam stakuje. Natomiast ten Piccolo cztery milionki. On nie jest jakimś szalonym ludzikiem, ale dobrze, że sobie drugi super atak robi, to zwiększy sobie defensywę. No i ma... Co ma? Dał stuna, także w tym momencie trochę dłużej bez otrzymywania ataków przetrwamy, co nie jest... No zaraz zobaczymy, czy ten stun jest na turę, czy na dwie, ale raczej na dwie tury. No akurat chcielibyśmy się zacząć stakować Piccolem, żeby on otrzymał te ataki, niestety nie otrzyma. Ta rotacja nie jest jednak dobrym wyborem, te dwie postacie dodatkowe, które tu dałem, no są, bo są, ogólnie są ok, ale w tej drużynie jak widać z Piccolo się nie łączą, same ze sobą, zarówno Gogeta, jak i ten God Goku też najlepiej nie pasuje. Zobaczcie, Friend, który jest sto procent bez otrzymania ataku i bez linków, to jest tylko trzy miliony damage'a i to może być problem, jak w przyszłej rotacji okaże się, że już nie mamy, no nie mamy dobrej defensywy, a będą większe otrzymywane obrażenia. No ale tak to jest. No. Czasem ten stun pomaga, czasem nie pomaga, na przykład na S B R-y, no to jest bardzo fajna sprawa, bo chcemy jak najszybciej pokonać i te stuny są tam naprawdę znaczące, fajne.
No, tutaj te postacie też. O, zaraz podświetlę ekran, bo w ogóle wydawało mi się, że bardzo długi czas grałem, a nie nagrywałem na podświetlonym, a tu patrzę, teraz jest troszeczkę ciemniej niż być powinno. Standard. Mm. Oho, ho, ho. Same Piccolo. Wolę zostawić tego po lewej, ponieważ on ma guarda, ale zrobimy to na takiej zasadzie. Mm. Hop. Czemu? No jakby niech on się jeszcze stakuje ten po lewej. Także on potrzebuje, już nie potrzebuje więcej ataków, piętnaście milionów, jolo. Ale ten drugi z guardem wydaje mi się, że będzie tutaj lepszą opcją. Ma jeszcze redukcję obrażeń, jak mami mówi, Heroes postacie w drużynie, w rotacji, a mamy Piccolo choćby, to już jest piętnaście procent redukcji obrażeń. Także wydaje mi się, że to duo jest naprawdę solidne, a ten czerwony jakby nie było, przecież nie jest taką główną postacią. I Gogeta transformacja. Pewnie nadal się nie będzie linkował za świetnie. Możemy zamienić Piccolo. Nie będę tego robił, bo to będzie dużo za długa gra, jeżeli go przemianę, przemienię. Co prawda teraz jest taki problem, że on nie ma guarda. Piccolo po lewej stronie nie ma guarda, nie mamy co łapać tych niebieskich, bo to nam nic nie da, mamy full H P. A nie, ma jeszcze guarda. Ja nie mogę. Solidna sprawa. To jest chyba trzy tury, a on się pojawił w drugiej, także nice. Pretty nice. W ogóle te... Teraz postacie bardzo często mają pasywkę przez trzy tury, to przez dwie, cztery, no może nie, najczęściej przez trzy tury coś się dzieje więcej. Potem no, musi się trochę nastakować, musi coś, to jest fajne. Aczkolwiek czekam na jakieś eventy, na których będą naprawdę długie walki, wymagające, dające fajny rezultat. Ciekaw jestem, jak to tam wyjdzie. No i kiedy będą takie, no żeby to nie... No bo teraz naprawdę każda postać jest dobra na jakby początek do średniej gry. Nie ma postaci, która jest wyśmienita, tak długo, długo dystansowa, no może ten Piccolo jest. Mm, także jestem ciekaw, jak będą dawali jakieś mega ciężkie, długie eventy i jak w związku z tym połączą coś ciekawego. A, czerwone i tu niech auto nam kliknie, co tam sobie chce. Generalnie takie evenciki z taką drużyną już można by było próbować pod full auto, ale na pewno są, znaczy no ludzie przechodzą, bo są, nieraz widziałem achievement, że znaczy achievement gość po prostu postuje, że na auto sobie przeszedł daną drużyną i drużyną z Piccolo na pewno się da, ze względu nawet na to, że auto przetransformuje nam tego Piccolo i on bardzo dużo zrobi po transformacji. Wow, tego się da, tamtego się da stunować, tego się da silować. No, także po prostu jest Pogrom. Aczkolwiek z tego God Goku w tej... On też się stakuje, także coś tam może więcej zrobić, aczkolwiek no bez linków super saiyańskich to w tej drużynie tak niekoniecznie on tutaj jest bardzo potrzebny. No, tyle, że coś tam wytankował, coś się przemienił. Mógłbym zamienić i byłoby fajnie, ale myślę, że na razie będziemy się stakować pod względem defensywy. Jak będą problemy, to się przetransformuję tym Piccolo. jedenaście milionów, nie, to jest, to jest w ogóle pogrom. W ogóle no, ja filmiki często dodaję trochę w oddzielnym czasie, nie tak jak od razu jak są nagrane. Także ten może nie, się pojawić za jakiś czas, ale w tym momencie jak ja patrzyłem na japońskim, właśnie dzisiaj pojawił się Full Power Goku S S J cztery, co mnie bardzo cieszy, bo G T postaci S S J cztery dawno nie było takich solidnych, a to jest jedna z najbardziej dla mnie kozackich jakby postaci z wyglądu i z animacji. Jakby G T może fanem ogólnie nie jestem, ale, ale jeżeli chodzi o S S J cztery, no to, to ich, ich już jestem fanem, tak? Pomijając tam serię, fabułę czy cokolwiek, chociaż też dla mnie nie była zła, już nie mam tak jak niektórzy, że o G T to w ogóle lipa. Nie, według mnie G T jest bardzo dobre. W klimacie też takim jak to, jak to Dragon Ball, troszeczkę takim dziecinnym, zawsze fajnie. Nie, fajny, nie, fajny. Nie oglądałem dawno też. Mam zamiar sobie przejrzeć, także może zobaczę. No i zobaczcie, ładny guard na wszystkim. Dwa pierwsze etapy bez problemu. Ja ten Red Zone niedawno wrzucałem dwoma drużynami, różnymi drużynami, Fusion i Potara, jak w tych czasach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku się oni będą sprawować. No i tam był problem, tak? Drużyna była niby fajna, ale w ogóle była problematyczna sprawa, a tutaj na razie bez problemu wszystko przechodzimy. Zobaczcie, wiemy gdzie będzie super atak, będzie po środku. Ja sobie go zamienię. Mm, mógłbym zobaczyć, czy, czy mi się to w ogóle opłacało. On ma redukcję obrażeń czterdzieści procent. Niech będzie, zobaczcie, tu będzie dwa czy jeden, jeden super atak. No, to jest słaba rotacja, tak? Ja nie chciałbym ich rozłączać, ale chyba tak zrobię, bo ten fizyczny dużo nie przytankuje po lewej, a chociaż może i wytankuje, no. Dobra, go Whis. Hmm, chyba że tak zrobię po prostu. I wyrzucę z rotacji.
Jolo. Tak naprawdę teraz mógłbym nie używać tego support itemka i byłoby dobrze raczej, ale cóż no. Spróbujemy w taki sposób. Znaczy też się obawiam, bo jak ostatnio nagrywałem ten filmik z bodajże Fusion, na trzecim etapie ten super atak, który otrzyma... O, w ogóle nie zmieniłem targetu. Zielonym jednak byłoby lepiej niebieskiego trochę bić. No, tam otrzymałem taki damage, że z jednego super ataku, że no może być różnie tutaj. Piccolo, one more, czy to gamma? Gamma się rozpędza. No, ciekaw jestem, bo gammy też, no, najlepiej nimi grać, jak się ma je w własnej drużynie, nie, a nie jako friend. Dobra, z tą redukcją obrażeń, z, z taką defensywą to e, jest naprawdę niezły tank. No ta redukcja... No szkoda, że mia miałem tego Wisa. Byłbym ciekaw, ile by wpadło obrażeń, no ale... Ale cóż, i w ogóle źle bardzo zrobiłem, że nie zaatakowałem niebieskiego zamiast tutaj czerwonego. No ale dobra, teraz będziemy cisnąć czerwonego do końca, niech już go dobijemy. Nadal mamy guarda, nadal ma, znaczy guarda nie mamy, ale mamy Wisa, co nam powinno dać nam fajne naprawdę tutaj możliwości. Nie to, że jeszcze Piccolo L R K supportuje ki i bodajże defensywą czy atakiem, już nie wiem. Po otrzymaniu ataku to jest jakaś kosmiczna rzecz, to jest też tak dobre. No, super sprawa. I szczerze mówiąc, rocznicowe L R-ki, ciekaw jestem, jak bardzo przyćmią L R Piccolo, bo chyba niekoniecznie. Nie wiem, zobaczymy. Dla mnie Piccolo L R K jest czymś kozackim i ciężko będzie go przebić. Oczywiście no będą pewnie wychodzić bardzo mocne teraz postacie, żeby... No ale to co? No musi postać bić dwadzieścia milionów, żeby go przebić i tankować. No to jest ciężkie, naprawdę ciężkie. A ty ile otrzymasz? dziewięć dziewięćset z Piccolo sam. Piccolo, Piccolo, Piccolo. Tak odpalimy Wisa. Nie mam zamiaru teraz przegrywać. Cały czas atakujemy zły. A, Dokkan mod. No i nie będzie dużo ki. I jedziemy. Hop, hop, hop. Let's go. Tu nie trafiłem, bo kliknąłem w okienko od nagrywania. Ale dobrze będzie.
Bang. <laughs> Nie, ten dodatkowy. No, także ja jestem generalnie zadowolony. Przez ostatni rok, jakby pomiędzy rocznicą a rocznicą były chyba tylko trzy jakieś główne postacie, które trafiłem. Piccolo był jakby poboczną, nie był główną na banerze, ale jakby jego bardziej szukałem. Także trafiłem Piccolo, trafiłem fizycznego God Goku, który też jest świetny i daje mnóstwo możliwości drużyn, Piccolo też. I coś tam jeszcze mam, Ago Tek, Carnival Goku, czy też Esther Cooler i jakby to był mój cały rok, taki z tego co pamiętam, takich większych postaci. Nie jest to dużo, tak, ale i jakby czuję tą różnicę pomiędzy tymi, jak wy piszecie komentarze, że o tyle, tyle postaci macie, te drużyny już gracie, ja nie gram, ja stoję tak jakby trochę w miejscu od dłuższego czasu, ale się cieszę, że mam te główne, no trochę kamieni nazbierałem, zobaczymy, czy coś w rocznicę wypadnie, mam nadzieję. No bo jednak nie, jakby nie było, no jako tam jakiś taki no nagrywający kosiorski. Dobrze, żeby kurde, żeby on zrobił ultra atak. Dobrze by było jakoś testować jak najwięcej postaci, tak? No, a nie będę testował, jak nie mam. Oczywiście teraz jest tyle możliwości tworzenia pobocznych leader skill, że można to, ten jaki uni, unikacz, można to jakby połączyć fajnie. Błąd zrobiłem. Mogłem dać tego Piccolo na pierwszą pozycję, on by dostał dwa ki po otrzymaniu ataku i tyle zrobiłem. On by jeszcze wysuportował resztę rotacji. Poszłoby to raz, dwa. No ale dobra, tak czy tak, event zaliczony. Nie zaliczony? Zaliczony. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie, życzę Wam wszystkiego dobrego i miłego dnia. Trzymajcie się, cześć.